Cześć, witaj serdecznie. Dziś szybkie przypomnienie chyba najprostszego czasu w języku angielskim, czyli future simple, bo przyszłość w angielskim jest prosta. Niedługo nauczysz się angielskiego i będziesz płynnie w nim rozmawiać. Ja jestem przekonany, że w około pięć minut jestem w stanie Ci wyjaśnić wszystko, co związane jest z future simple, czyli z przyszłością. A zatem jak budować zdania, w których będziemy mówili, że coś w przyszłości będziemy robić, jak budować zdania, w których mówimy, że nie będziemy czegoś robić w przyszłości, a także jak budować zdania, w których będziemy pytać, czy coś będziemy robić w przyszłości. Oczywiście nie tylko my, możemy też pytać o inne podmioty, inne osoby. To co, lecimy na początek z prostą teorią. Budowa tego czasu jest banalnie prosta. Mamy subject, do tego dodajemy will i do tego dodajemy czasownik. To wystarczy nam do zbudowania zdania future simple. I tak naprawdę ty nie musisz pamiętać tego wzoru, wystarczy, że tak sobie wyobrazić, że na początku tego zdania, w którym mówimy, że ja coś będę robić w przyszłości, albo że ktoś coś będzie robić w przyszłości, mamy tę osobę albo jakąś rzecz. Tutaj mamy akurat I. I, do tego jest will, I will i na przykład check, czyli sprawdzać. I will check, sprawdzę. Tak? Proste? Proste. Ale zobacz, teraz ty możesz tak sobie pokombinować i poprzestawiać. Zamiast tego I, to możesz powiedzieć na przykład you. You will check. Czyli ty sprawdzisz. Albo na przykład she. She will check. Znudziło nam się check? Zmieńmy sobie jakiś inny czasownik, który znasz. Na przykład weźmy read. To read, czytać. So he will read. On przeczyta. Ale, ale ten subject to nie musi być tylko I, you, she, he, it i tak dalej. To może być równie dobrze coś konkretnego, ktoś konkretny, na przykład my father. My father will read a book, right? Czyli mój ojciec przeczyta książkę. To mogą być także your friends. Your friends, czyli ten subject. Your friends will help you, czyli twoi przyjaciele pomogą ci. Ponieważ to will, tak możesz sobie wyobrazić, że ono tak trochę brzmi jak wola do zrobienia czegoś w przyszłości. Ma to sens? Bardzo to ułatwi Ci rozumienie tego czasu. I tutaj dobra wiadomość dla tych, którzy nie lubią tych wyjątków od wyjątków. Tu zawsze do każdej osoby, niezależnie czy to jest pierwsza, druga czy trzecia osoba liczby pojedynczej czy mnogiej, zawsze to działa tak samo. Nie ma żadnych końcówek, nie ma żadnych wyjątków. I czasowniki się nie odmieniają w żaden sposób, więc chyba jest to wystarczający dowód na to, że jest to najprostsza konstrukcja, jeśli chodzi o czasy. No to teraz szybkie przypomnienie, jak zadawać pytania w tym future simple. No, wystarczy prosta inwersja, czyli odwrócenie, już znasz to na pewno z różnych sytuacji, bo to will wtedy wędruje nam na początek. I will check, tak naprawdę byśmy mieli will, do tego dodajemy subject, czyli I, will I i do tego verb, czyli czasownik. Will I check, czy ja sprawdzę? Will you tell me, czy ty mi powiesz? Albo na przykład, jeżeli chcesz się oświadczyć anglojęzycznej dziewczynie, will you marry me? Czy wyjdziesz za mnie? Czy ożenisz się ze mną? To weźmy coś takiego trudniejszego. Czy twój szef da ci pieniądze? Na początku może się to wydawać trudne dla osoby początkującej, ale spróbujmy to sobie poukładać. Szef to będzie podmiot, czyli boss, ale tam było konkretnie twój szef, czyli your boss. To mamy całość. Twój szef to jest podmiot. Możesz zacząć od twierdzenia. Twój szef da ci pieniądze. So your boss will, następnie czasownik, dawać, to give, Will give you money? No i pytanie, prosta inwersja. Will your boss give you money? To teraz do tego wszystkiego jeszcze warto by było powiedzieć, że czegoś się nie zrobi w przyszłości, że czegoś nie będzie. I tu mamy dwie możliwości. Jedną, normalną i drugą z takim skrótem, który warto znać i on tak troszeczkę, troszeczkę może sprawiać problemy osobom początkującym, a jest to skrót won't. I zauważ, że nie mówię tego płasko want, tylko won't. Won't. Wiem, być może nie słyszysz teraz różnicy, ale z czasem to poczujesz. Want, płaskie, chcieć, I want, I won't. Ja nie zrobię czegoś. Natomiast po prostu jest to skrót od will not. Więc tak naprawdę wystarczy dodać to not po naszym will, żeby powiedzieć, że czegoś się nie zrobi, że ktoś czegoś nie zrobi. A zatem tutaj mamy sprawdzę, I will check, a nie sprawdzę, I will not check. Albo wiemy, że to will not może nam się zmienić na won't. So I won't check. Ja nie sprawdzę. A spróbuj teraz powiedzieć coś takiego, nie zatańczę z tobą. Możesz po kolei przejść przez ten proces. Najpierw powiedzieć sobie takie twierdzenie, zatańczę z tobą. I will dance with you. A później możesz albo dodać not po will, I will not dance with you. Albo możesz powiedzieć z tym skrótem I won't, I won't dance with you. I teraz powiem coś bardzo ważnego. Być może wydaje ci się, że już to umiesz. Hmm, to jest takie banalne. Darek mi to teraz wytłumaczył, ja to już wszystko umiem. Ale uwierz mi, że teraz to jest dopiero pierwszy etap. Teraz dopiero załapujesz to. Będziesz to umieć po wykonaniu z tym kilku zdań, po stworzeniu z tym kilku przykładów, ale też po kilku rozmowach po angielsku z drugim człowiekiem. Dlatego ja dałem ci tutaj proste wyjaśnienie, teraz ty musisz wykonać z tym dalszą robotę. Natomiast jeżeli ci się podobało, możesz dorzucić coś od siebie i dzięki temu nie tylko zrobisz mi przyjemnie, ale przede wszystkim dowiesz się o nowych materiałach, które będą wrzucane na moje media społecznościowe, ponieważ algorytm tak pomyśli, o, ten człowiek uczy się angielskiego i jeszcze lubi materiały Darka, więc będę mu podsyłać kolejne materiały Darka, a wtedy zostaniesz ze mną dłużej i twój angielski będzie się rozwijał. Do zobaczenia, cześć!